Teraz szybko sobie, wykorzystując te narzędzia, które już poznaliśmy w dwóch poprzednich materiałach, wykorzystam sobie tą konfigurację, czyli przejdę sobie do katalogu C D Proxmox, tutaj Proxmox Ansible Automation i odwołam się do tej szybkiej konfiguracji klastra, żeby spiąć sobie teraz te single node w klaster, a więc Ansible playbook minus i, odwołam się do inventory, do pliku dev kropka yaml i tutaj do playbooka, który jest package zdefiniowany i new fresh cluster i odwołam się do tego playbooka, tak? A więc tak to wygląda. Oczywiście tutaj większa czcionka, więc u mnie to jest taki zawijas w terminalu, ale już go uruchamialiśmy wczoraj, więc wiemy, co on zrobi. Oczywiście przyspieszę tą akcję i za chwileczkę będziemy mieli klaster trzywęzłowy. Konfiguracja klastra została zakończona, a więc ja sobie pozwolę wrócić do mojego domowego katalogu, wyczyścić ekran i skorzystajmy z historii polecenia, żeby wziąć sobie adres naszej maszyny wirtualnej i zróbmy sobie po prostu ping do niej. Ping jest blokowany. Zróbmy sobie naszego curla. W naszej maszynie wirtualnej prawdopodobnie posypał się stos sieciowy, ponieważ jeżeli byśmy sobie sprawdzili pingowanie z poziomu naszego klastra, to nie mogliśmy do niej się pingnąć i zrobimy coś takiego, że ja wyłączyłem maszynę wirtualną i włączę ją raz jeszcze. Oczywiście wy-, wyłączając aktualny w tym przypadku mm, device hardware sieciowy, czyli dodając go po prostu raz jeszcze. Oczywiście jak klastrujemy nasz klaster, to dobrze jest, jeżeli na naszych węzłach nie mamy żadnych działających maszyn wirtualnych. Dlaczego? Ponieważ tworząc interfejsy sieciowe i klastrując nasze odpowiednie dodatkowe węzły i spin-, spinając je w wspólny klaster w Proxmoxie, nasz stos sieciowy jest restartowany, tak? Dlatego ta maszyna mogła po prostu wypaść z tego stosu sieciowego. Pamiętajcie, jeżeli będziecie kiedykolwiek migrować, znaczy migrować, będziecie uaktywniać klaster i podłączać do niego dodatkowe węzły na już jakiejś istniejącej konfiguracji. I co najważniejsze, jeżeli będziecie dodawać nody do istniejącego węzła, to na nich nie mogą działać żadne maszyny wirtualne, tak? A więc jeżeli zaczęliście sobie konfigurację Proxmoxa i stworzyliście ileś tam instancji single node, to żeby je wspiąć w klaster, nie mogą istnieć na nim maszyny wirtualne, na tym, który będzie dodawany do klastra. Ok. Usuńmy sobie ten nasz network device, net jeden, i dodajmy go raz jeszcze, network device, do naszego bridge'a, bez żadnego V LANu. Dodajmy sobie, jest ta konfiguracja tak samo jak była, tylko że na nowo dodany interfejs. Uruchommy sobie teraz tą konfigurację i za chwileczkę zobaczymy, czy nasza maszyna wirtualna wróciła do łask. Oczywiście to tylko się może zadziać właśnie w takiej sytuacji, jak ja Wam pokazałem, tak? Czyli odpaliłem to najpierw w trybie single, potem do mojego klastra do, uruchomiłem ten mechanizm klastra, demo cluster i potem do klastra dodawałem węzły, tak? I pamiętajcie, że w momencie uruchomienia aktywacji naszego klastra ta funkcja, w tym przypadku nasz interfejs sieciowy, jest restartowany, więc dobrze zainicjalizować nasz klaster już przed pierwszym uruchomieniem jakiejkolwiek maszyny wirtualnej w ramach tej konfiguracji. Oczywiście poczekajmy chwilkę, ja te wszystkie elementy, gdzie będziemy czekać, przyspieszę i oczywiście pamiętaj, że to może troszeczkę zająć czasu, jak będziesz uruchamiał to na tym labie. Jeżeli będziesz robił to w środowisku bare metalowym, to będzie to zdecydowanie szybciej. A więc widzimy, maszyna wirtualna wróciła do łask. Tutaj czcionka może jest troszeczkę malutka, ale ja widzę, że adres I P sto trzy został przydzielony, a więc pingnijmy sobie sto trzy. Jak możemy zobaczyć, wszystko działa. Pingnijmy, uderzmy sobie do Nginxa, wszystko działa. I teraz co chcę jeszcze na koniec tego materiału zrobić? Róbmy sobie pinga i zobaczmy, jak działa migracja, jak zachowa się nasza migracja, jeżeli będziemy chcieli właśnie zmigrować naszą maszynę wirtualną z jednego, z jednego miejsca do drugiego.
Oczywiście w tym przypadku nasza maszyna wirtualna jest odpalona na lokalnym storage'u, więc migracja do e, naszego e, hosta, w tym przypadku jakiegokolwiek innego, będzie musiała w tym przypadku przekopiować cały dysk, tak? Nie używamy funkcji share storage, a więc migracja w tym przypadku nie będzie taka natychmiastowa. Musi on przekopiować po prostu nasz dysk. Ale możemy śledzić tą operację w tym przypadku z tej strony, tego naszego pinga, czy zostanie on przerwany, czy też nie i jak zachowa się to właśnie w ramach naszego lokalnego storage'a. Jak widzimy, rozpoczyna się kopiowanie tych danych i możemy sobie zobaczyć, że już prawie jest na ukończeniu. Nasza maszyna wirtualna została przeniesiona i jak możemy sobie zobaczyć, działa na innym hoście i cały czas jest dostępna. Jeżeli wydam sobie polecenie uptime, to tutaj pokaże mi to trzy minuty. Możemy też spróbować połączyć się, czyli w tym przypadku S S H minus i. Odwołajmy się do naszego katalogu z naszym kluczem Proxmox. No i podajmy użytkownika demo Proxmox. Zalogujmy się, zaakceptujmy fingerprint. Jesteśmy zalogowani. Oczywiście ten klucz, który macie na hoście student, jest też wstrzykiwany właśnie do maszyn wirtualnych na podstawie Cloud Inita, tak żeby ułatwić pracę właśnie w tym naszym labie. I pomimo migracji maszyna działa od czterech minut. Oczywiście to są zalety klastra w momencie, kiedy sklastrujemy sobie naszą konfigurację. W kolejnym materiale porozmawiamy sobie i zobaczycie, jak migrować maszyny wirtualne czy też kontenery, kiedy właśnie nie mamy tego klastra, tak? Kiedy musimy wykonać tą operację ręcznie. Ale oczywiście to już w następnym materiale. W tym materiale bardzo serdecznie dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas i zobaczmy się w następnym materiale. Oczywiście pamiętaj o tym, żeby pozostawić komentarz, jeżeli film Ci się podobał, masz jakieś pytania, pozostaw łapkę w górę i zapraszam do subskrypcji, bo oczywiście to wspomaga kanał i prowadzenie kanału. Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym materiale.